Senatus meus, senatus meus, moribundus est pro me. Senatus meus, senatus meus, moribundus est pro me. Barbara, Barbara solis pro me.
Dziękuję Państwu bardzo za przybycie. Cieszę się ogromnie, że jesteście naszymi gośćmi. To jest szósty rok, kiedy spotykamy się w temacie festiwalu Musica Poetica. Czy mogę prosić o włączenie światła? Tam jest taki przycisk ukryty, tak. O, super, dziękuję bardzo. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że po raz szósty udało nam się doprowadzić do realizacji tego festiwalu w naszym mieście. Myślę, że on już sobie okrzepł na dobre i ma swoją pozycję i ma swoją publiczność, jak Państwo widzieli. Zaczynaliśmy z duszą na ramieniu sześć lat temu, czy to w ogóle się w Tarnowie uda, ale okazuje się, że Tarnów <clears throat> ma swoich melomanów z całą pewnością, a festiwal jest bardzo specyficzny, bardzo klarowny tematycznie i na pewno um, zapraszamy na, do, do udziału w festi- festiwalu świetnych artystów, więc ma doskonałą jakość i to chyba jest nasza największa duma. Przedstawię Państwu organizatorów tego festiwalu, których reprezentuje pan Paweł Szczepanik, Kapela Cracoviensis. Dziś dyrektor Tomasz Adamus nie mógł do nas przyjechać, zatrzymały go jakieś pilne sprawy, ale cały czas przy festiwalu jest, jest dyrektorem artystycznym i również będzie obecny podczas koncertów. Dyrektor Sobczyk reprezentuje Urząd Miasta, to jest partner organizacyjny festiwalu i organi- współorganizator wraz z Centrum Sztuki Mościce i Magda Warejko, która nigdy nie lubi tutaj z nami zasiadać, Pro Musica Mundi, stowarzyszenie, które od początku współorganizuje festiwal. Czyli jak Państwo widzicie, cały, cały czas jesteśmy w tym dobrym towarzystwie czterech współorganizatorów. Jest jeszcze jedna katowicka noga, strona tego festiwalu, to jest Orkiestra Historyczna O H, również będzie obecna w koncertach i bardzo nam pomaga organizacyjnie również.
W tym roku dyrektor Adamus, który jest szefem artystycznym festiwalu, przygotował cztery koncerty wraz z orkiestrą historyczną. Wydaje się, że ten festiwal jest niejako pasyjny, chociaż w dużej mierze też, co też Państwo przeczytacie w materiałach, które niedługo się ukażą, jest wątek wirtuozerski. Ten wątek wirtuozerski oczywiście jest dostrzegalny zawsze, ale w tym roku będzie w jakiś sposób szczególnie uwypuklony. Zaczniemy pasją Jomellego. To jest kompozytor, który właściwie wydaje się jest zapomniany, a zupełnie niesłusznie. To znaczy Jomellego spotkał taki los jak wielu wynalazców, prowodyrów, et cetera. I został zapomniany z tego względu, że wymyślił, natomiast później skorzystali z tego inni. Trochę smutna historia, ale z drugiej strony tym bardziej warto przypomnieć jego twórczość. Wobec tego na dobry początek Capella Cracoviensis i Niccolo Jommelli, jego pasja. Później przeskoczmy może od razu do, do dnia trzeciego festiwalu. To jest zestaw, który Capella Cracoviensis z dyrektorem Adamusem przygotowała. On jest oparty o Stabat Mater Scarlattiego, natomiast to jest pewna oś, którą wyznacza ten koncert. Natomiast oprócz tego Marcin Świątkiewicz, który ten koncert poprowadzi, który zresztą jest związany z orkiestrą historyczną, wirtuozersko właśnie wykona na klawesynie utwory zarówno renesansowe, jak i właśnie późno barokowe. I wreszcie dwa koncerty nieomal solowe. Pierwszy to Alicia Silverstein, która na skrzypcach solo wykona zupełnie wirtuozerskie utwory epoki baroku, między innymi Passacaglie Bibera, która jest zupełnie obłędna i pokazuje, ile tekstur w jednym solowym instrumencie można uzyskać. To jest zupełny, zupełny ewenement. I wreszcie na zamknięcie festiwalu Robert Bachara z Teresą Kamińską i Andreasem Arendtem. To będzie zestaw szesnastu sonat różańcowych Bibera, które też zwieńczone są pasakalią, która dwa dni wcześniej zabrzmi w wykonaniu Eliszy Silverstein. Robert Bachara jest postacią tyleż młodą, co już niezwykle charakterystyczną. Przede wszystkim jest niesamowity z tego względu, że próbuje osiągnąć brzmienie stuprocentowo historyczne, co opiera się również w tym, że posługuje się tak zwaną techniką piersiową, czyli nie trzyma skrzypiec na ramieniu, a opiera je faktycznie na lewej piersi. To oczywiście jest technika piekielnie trudna, ale jednocześnie daje pewien kolor dźwięku, który jest nie do osiągnięcia zupełnie, trzymając skrzy-, skrzypce w klasyczny, czy też współczesny już można powiedzieć sposób. Ponieważ sonaty różańcowe wymagają tego, żeby przestrajać instrument, Robert będzie grał na aż pięciu parach skrzypiec, które będą uprzednio przygotowane. Wszystkie to są instrumenty historyczne. Proszę sobie wyobrazić, że najstarszy jest z tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Zobaczycie to Państwo na własne oczy, a przede wszystkim usłyszycie. To będzie, zapewniam, koncert, który na długo zostanie w pamięci i myślę, że to będzie spektakularne zamknięcie szóstej edycji Festiwalu Musica Poetica.
Na pewno temat pasyjny i pasja, którą zazwyczaj w naszym repertuarze w każdej edycji festiwalowej pasja się pojawia, więc myślę, że to kolejny. I, i, i chyba trzeci to właśnie Instrumenty historyczne, prawda, które zawsze na tym festiwalu są i one budzą ogromne zainteresowanie publiczności. Publiczność, jaką zapraszamy, zapraszamy każdego, ponieważ festiwale są otwarte, nie są biletowane, więc wstęp jest wolny. Wszystkie koncerty odbywają się w Bazylice Katedralnej. I publiczność, jaką zapraszamy, to ta publiczność, która jest ciekawa muzyki doskonałej, ta publiczność, która być może nie jest wcale wyrafinowana, ale po prostu chce pobyć w, w, w pięknym miejscu z niezwykłą atmosferą i aurą i chciałaby być wprowadzona już właśnie w ten okres Wielkiego Postu. Stąd nieprzypadkowy termin tego festiwalu, który wraz ze świętami wędruje po kalendarzu. W tym roku jest on wyjątkowo wcześnie i, i stąd no, wspominał Pan, że nie czekamy nerwowo. My również czekamy nerwowo na decyzję ministerialną, która by może pozwoliła nam jeszcze w ostatniej chwili ten festiwal zrobić nieco ciekawszym. Może się uda. Czekamy również na decyzję.
Pytanie, czy się da jeszcze?
No, no może być ciężko, ale jeszcze mamy dwa tygodnie. Czekamy również na decyzję budżetu marszałkowskiego o, o delikatne wsparcie. Pewnie łatwiej byłoby spiąć ten budżet. Jeśli się to nie wydarzy, to również damy sobie pewnie radę. To jest pewnie nie, nieczęste stwierdzenie, ale dajemy. Do tej pory dawaliśmy, więc i szósta edycja też się na pewno powiedzie. Naszymi ambicjami jest, żeby festiwal naprawdę tutaj osiadał coraz mocniej, miał swoją wierną publiczność, sięgał trochę dalej niż tylko w obręb, nie wiem, Tarnowa i regionu tarnowskiego chcielibyśmy, bo on absolutnie jest wart zainteresowania ogólnopolskiego, stąd mamy wiele patronatów, czy radiowych, czy telewizyjnych, czy, czy prasy ogólnopolskiej i to nas bardzo cieszy. Jesteśmy przekonani, że to jest doskonała marka i ona dobrze robi nie tylko miastu, ale w ogóle naszym instytucjom wszystkim, a już na pewno promocji muzyki dawnej, muzyki doskonałej, doskonale wykonywanej. Nie mamy filharmonii, ale gramy za to w doskonale akustycznej katedrze, która sprawia, że ta muzyka brzmi tak, jak powinna. Zawsze dyrektor Adamus to podkreśla, że to jest świetna sala koncertowa i tam na pewno doskonale się gra. Ja bardzo dziękuję księdzu proboszczowi, który pozwala nam na, na te coroczne zamieszanie, bo troszeczkę komplikujemy pewnie życie.
Gorącą prośbę, żebyście Państwo też jakby za, zachęcili wszystkich słuchaczy, czytelników, widzów do tego, że to jest festiwal wyjątkowy, do tego, że warto na tym festiwalu być. Tak jak już od dwóch czy trzech edycji no, dokładamy miejsca, krzesła i, i oby tak się działo, że tych krzeseł co roku, z roku na rok nam będzie coraz więcej brakować, bo to będzie znaczyć, że nasz festiwal, nasz festiwal się rozwija i, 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 i cieszy się ogromną popularnością. Chociaż tak jak mówię, jest naprawdę nieźle i, i, i tu jesteśmy pozytywnie zaskoczeni. I w trudnym okresie liturgicznym odbywające się wydarzenie i w trudnym okresie, jeśli chodzi w ogóle o organizację wydarzeń kulturalnych, udało się idealnie wpisać w ten wyjątkowy klimat tego, tego czasu. Więc jeszcze raz gorąco zachęcamy do opowiedzenia o naszym festiwalu, o zaproszenie uczestników. Będziemy się wspólnie cieszyć. To będzie nasz wspólny sukces, bo festiwal jest tego wart zdecydowanie.
Szczególną osobę chciałabym Państwu zwrócić uwagę, bo chodzi mi o Marcina Świątkiewicza związanego z Orkiestrą Historyczną, laureata tegorocznych paszportów polityki. To jest dość istotna informacja, jeśli chodzi o polskich artystów występujących na tym festiwalu. I ostatni dzień. Pan wspominał o tym, że to wyjątkowy koncert, który będzie wymagał nie tylko zmiany instrumentów, strojenia, ale będzie wymagał również czasu, ponieważ wykonane zostaną, wykonanych zostanie piętnaście sonat. To są sonaty misteryjne, radosna, bolesna i chwalebna. To będzie wyjątkowy koncert, inny od poprzednich. Proszę też zwrócić uwagę na różne godziny zaczyn- początku poszczególnych koncertów w różne dni, dni, bo zwykle mieliśmy tak, Magda, o ile dobrze pamiętam, że wszystkie się zaczynały o dziewiętnastej trzydzieści, w tym roku jest trochę inaczej.
dziewiętnasta trzydzieści, tak.
I szczególnie ten ostatni dzień będzie inny, ponieważ to będą trzy części, w których po pięć sonat zostanie zaprezentowanych. Także zaczynamy, o ile pamiętam, o piętnastej i ostatnia część zaczyna się o dziewiętnastej trzydzieści, więc będziemy ten program sobotni dzielić w czasie, ponieważ wymaga tego po prostu muzyka.
Wymaga, co więcej, ten program jest niezwykle wymagający i proszę sobie wyobrazić, że Robert Bachara będzie przez trzy bite godziny grał na skrzypcach i to utwory, które nie są raczej z kanonu łatwych i lekkich. W związku z tym jakby to też nie, oczywiście nie zniechęcam Państwa, tylko chodzi o to, że to jest rzeczywiście wirtuozerskie, wirtuozerska kompozycja, która jeszcze w dodatku w technice piersiowej jest zupełnie właściwie nie do, nie do przeskoczenia i wydaje nam się, że akurat w tej technice będzie to być może nawet pierwsze współczesne wykonanie. Jest, są takie głosy.
Tak o tym pisze Kuba Puchalski, krytyk muzyczny, więc myślę, że no warto to zobaczyć. Będzie, będzie wydarzenie i usłyszeć.